Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Świat się zmienia.
Ledwo usiadłem. Po prostu zaczynasz w takim tempie dzisiaj, że
Chodzi mi o to, że świat się zmienia, gdyż koncerny motoryzacyjne na potęgę, o czym już niejednokrotnie mówiliśmy, ale warto do tego wrócić, na potęgę zatrudniają programistów. Czekam, aż skomentujesz.
to prawda.
Co to oznacza?
Kiedyś ktoś powiedział takie zdanie, że samochody elektryczne to są smartfony na kołach. No jak go
Ja się z tym zgadzam. Ja bym inaczej, ja bym powiedział, że to jest platforma IoT na koło.
No właśnie, i wiesz, jak go zapytałem, dlaczego tak sądzi, to mówi, bo mają aplikację. No moim zdaniem to są komputery na kołach nie dlatego, że mają aplikację, tylko to jest konsekwencja tego, że są programowalne.
I tak, i nie, bo widzisz, ty patrzysz na to głębiej. Ty patrzysz z pozycji, no może nie dewelopera, ale osoby, która w tym siedzi. A twój znajomy być może jest tylko i wyłącznie kierowcą, użytkownikiem tych samochodów i on widzi to, co większość ludzi widzi w smartfonie.
No to prawda.
Widzi aplikację, a nie widzi, wiesz, całego backendu, który za tym stoi.
No wiesz, ale takie funkcjonalności jak Apple CarPlay czy Android Auto są mega, mega pomocne dla kierowców.
Ale dla takiego kierowcy jest, co cały czas powtarzam, aplikacja. On widzi apki, on widzi apki, on nie widzi tam nic więcej.
Dokładnie tak. Wiesz, ale ja patrzę na to trochę inaczej, bo jak tak jeździmy różnymi samochodami elektrycznymi i nagle sobie choćby zdajemy sprawę, że prosta rekuperacja, znaczy prosta, ona nie jest taka prosta wcale, że ta rekuperacja działa inaczej, jeśli chodzi o różne marki, bo niektóre samochody zatrzymują się do zera z rekuperacją, inne nie do zera. No i nagle uświadamiasz sobie, że to nie jest kwestia tego, że ktoś tam jakiś przełączniczek włączył fizyczny, czy tak działa ta rekuperacja sama z siebie, tylko że ktoś to tak umyślnie i mam nadzieję po wielu, wielu godzinach przemyśleń zaprojektował i zakodował. Choćby ta rekuperacja, zobacz, jakie to są konsekwencje. Jeżeli samochód z rekuperacją zatrzymywałby ci się do zera, to niektórzy mówią, że w ogóle nie używasz klocków hamulcowych i tarczy. Przez co powoduje, że one, jeżeli potrzebujesz ich użyć, jeżeli faktycznie potrzebujesz ich użyć, to szybciej się zużywają, no bo wcześniej nie są używane i mogą być zabrudzone, pracują nie w optymalnych warunkach, więc inni mówią, nasze samochody się nie zatrzymują do zera, przez to troszeczkę zużywamy te klocki i tarcze podczas każdej jazdy i one się mniej zużywają niż w przypadku, gdy ich w ogóle nie zużywamy. No i teraz wiesz, bądź mądry i znajdź prawdę.
Pytanie, która szkoła lepsza?
Pytanie, która szkoła lepsza?
Ale mianownikiem jest to, że jedną i drugą czynność trzeba zaprogramować. Do tego zmierzasz, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jedną i drugą czynność trzeba zaprogramować i do jednej i do drugiej czynności musi się kierowca przyzwyczaić. Zobacz, są takie marki, które mają tylko jeden poziom rekuperacji, są takie marki, które mają łopatki, mają tych programów rekuperacji wiele.
Mhm.
Są takie samochody, które żeglują tylko w trybie eko na przykład. No to jest nic innego jak inwencja twórcza programisty, która została mu narzucona przez osobę, która przygotowywała pod tym kątem ten produkt.
Mhm. Projekt, tak. No, to prawda.
Mhm.
No, pytanie, która szkoła jest lepsza? Mnie osobiście, jeżeli pytasz o odczucia, mnie się podoba, jak są i łopatki, czyli możemy sobie stopniować rekuperację i jeżeli auto na tym najwyższym poziomie wyhamuje do zera, co coraz rzadziej się niestety zdarza.
Mi też się to podoba. Tak. Wiesz, z drugiej strony jeździłem ostatnio samochodem, który miał wirtualne lusterka, czyli miał kamery zamiast lusterek i te lusterka były wbudowane w boczne drzwi, znaczy te wyświetlacze, o e-tronie Q8 Sportback.
Mówisz o Audi. Mhm.
I tak naprawdę, no ciężko jest się na początku przyzwyczaić.
No to to już jest wyższy poziom, jeżeli chodzi o technologię w aucie.
To jest wyższy poziom i można by powiedzieć, że programista niewiele miał do roboty, bo musi jeden do jednego przełożyć obraz z kamery na ten wyświetlacz.
Naprawdę tak uważasz?
Nie, uważam zupełnie inaczej. Uważam, że tutaj programiści Audi troszeczkę powinni więcej nad tym popracować, bo da się do tego przyzwyczaić. Oczywiście wymaga to trochę skupienia, ale wymaga też, żebyśmy się dokształcili, jak to działa. Akurat w Audi działa to w miarę prosto. Możemy sobie wyświetlić, znaczy wyświetla się przy włączonym kierunkowskazie pionowa linia, która nam obrazuje koniec samochodu. Jeżeli sobie jeszcze włączymy, to pojawia się linia tylna, która nam obrazuje krawężnik, który jest z tyłu samochodu. Wiem, że w samochodach koreańskich wyświetla się trochę więcej informacji, które też możemy sobie skustomizować i wtedy łatwiej jest określić ten tył samochodu, jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do lusterek fizycznych. Bo w lusterkach wirtualnych to jest po prostu obraz z kamery i ciężko nam złapać tą odległość.
Mhm. Wiesz co, to jest tak, nowe jest zawsze wrogiem starego. Ma więcej przeciwników niż zwolenników. Wynika to między innymi z faktu, że mniej procentowo osób jeździ autami z tymi rozwiązaniami. Większość się nie zna, ale krytykuje. No i jeszcze do tego dochodzi kwestia przyzwyczajenia. Pytanie, czy w tę stronę pójdzie motoryzacja.
Nie wiem, no zobaczymy. Na pewno w transporcie ciężkim to się sprawdza, bo te lusterka mają dużo więcej funkcji. Między innymi też potrafią te kamery zamiast lusterek, też potrafią nagrywać, jak coś się dzieje wokół ciągnika siodłowego, czy wokół w ogóle całego zestawu, jak ktoś zaczyna się w nocy kręcić obok.
Mhm.
No bo to są
Czyli taki wirtualny strażnik, który na przykład jest w Tesli chociażby.
wirtualny strażnik, który jest w Tesli i zobacz, co Tesla zrobiła, co na początku było mocno krytykowane, że przestała montować czujniki zbliżeniowe z przodu, z tyłu i zaczęła bazować tylko i wyłącznie na kamerach. No to też jest tylko i wyłącznie
Ale tam uzasadnienie z tego, co ja czytałem, było bardzo proste. Ono <laughs> było ekonomiczne.
no ekonomiczne, tak, ale zobacz, da się, to jeżeli to dobrze oprogramujesz, to kamery będą pełnić funkcję czujników zbliżeniowych.
Mhm.
No oczywiście tam na początku było parę <laughs> kraks drobnych.
Wiesz, w przypadku tirów, gdzie te samochody wjeżdżają czasami naprawdę w bardzo, bardzo wręcz wąskie miejsca, to brak elementów zewnętrznych jest tylko na plus, prawda?
No wiesz, jeszcze lusterka w tirach są duże i ten zmniejszony opór powietrza skutkuje niższym zużyciem paliwa.
Pod warunkiem, że tak. Pod warunkiem, że kierowcy do tego się przyzwyczają. No ale jeżeli dostają takie auto, to nie mają wyjścia.
Tak, ale tam też są to... Ale wiesz co, tam też są takie funkcjonalności, że wskazujesz sobie po prostu ostatnią lampkę na obrysówce naczepy i masz takie wirtualne czujniki cofania, które działają bardzo precyzyjnie, których normalnie nie masz.
Mhm. No to to jest akurat fajne. Wiesz.
Ale zobacz, jeszcze wracając do głównego wątku, mnie się podoba to, Że ty możesz ten samochód sobie skonfigurować pod siebie, dzisiaj elektryczny. Czyli możesz poprzez konfigurację trochę go zaprogramować. Czyli na przykład wsiadasz do samochodu, jest odpowiednia temperatura, to automatycznie włączą ci się, oczywiście w spalinowych też to może być, czujnik, tak, wartości użytkowe.
Okej, chodzi ci o już wartości użytkowe, bo ja myślałem, że zmierzasz do tego, że skonfigurować przed zakupem, a dzisiaj coraz więcej aut elektrycznych nie bardzo masz możliwość, nie bardzo są konfigurowalne, bo masz jedną wersję często.
Tak. Nie, chodzi o to, że oprogramowanie umożliwia ci, czy konfiguracja oprogramowania, konfiguracja samochodu poprzez oprogramowanie umożliwia ci go dostosowanie do twoich potrzeb.
To jest taka kustomizacja nawet bardziej by chyba pasowała. Nazwa, kwestia nazwy.
No tak, bo to masz i czasem dźwięk pracy kierunkowskazów, czasem i tu mi się przypomina ten cudowny dźwięk, który się kiedyś wydobywał z Mify.
Kolorki, oświetlenie.
No oczywiście kolorki oświetlenia, sposób przywitania cię z samochodu, włączenia klimatyzacji, w jakim trybie, czy jak otwierasz samochód, to ma się ta klimatyzacja włączyć, czy mają się odsłonić szyby i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Kiedy się mają składać lusterka, ale to wiesz, to też jest znane trochę z samochodów tradycyjnych.
Dobra. Okej, to jest pięknie. Teraz poszukajmy tej ciemnej strony. I pytanie jest takie, jeżeli możesz wszystko, jeżeli to jest maszyna programowalna, jeżeli jest to komputer, co tu dużo mówić, bo dzisiaj wszystko jest komputerem. Też jest komputer, prawda?
Mhm.
Są odpowiedni ludzie, którzy potrafią do tego komputera się włamać.
Całkiem mocny.
Potrafią zrobić wiele szkód. Potrafią go zupgrade'ować, potrafią go zdowngrade'ować. Pytanie zachodzi takie. W przypadku aut, skoro to są jeżdżące komputery, panie specjalisto.
No to ty jesteś specjalistą od IoT, ale ja ci z przyjemnością odpowiem.
Aha, ty się tu nie migaj.
No nie zdarzyły nam się jeszcze jakieś spektakularne ataki.
Znaczy były, ale tak, znaczy spalinowych, głównie.
Były, ale to nawet w tradycyjnych samochodach, znaczy w samochodach spalinowych, że przez USB można było się włamać do samochodu i pozmieniać jakąś tam konfigurację.
Mhm.
Zwróć uwagę
No, kilka lat temu Jeep był takim jednym bardziej, marka Jeep była jedną z bardziej poszkodowanych, jeżeli chodzi o różnego rodzaju ataki, ale wiesz, bardziej mi chodzi o to, i tutaj może prześmiewczo powiedziałem popsuć. Bardziej chodzi o to, że wiesz, w przypadku samochodów z napędem konwencjonalnym, bo takich było, no jest dzisiaj więcej, te elektryczne to jest nowość, zmierzam do tego, że jechałeś sobie do warsztatu, który się bardzo dobrze w czymś specjalizował, na przykład w chip tuningu. I ci panowie potrafili ci tej mocy dodać. W samochodach elektrycznych sam doskonale wiesz, że przychodzi aktualizacja albo możesz sobie
i nadpisujesz sobie to, co... Tak.
wyklikać większą moc, możesz sobie wyklikać większy zasięg. I teraz, ale za to musisz zapłacić. Czasami nawet w abonamencie. I pytanie jest takie, czy są już
No wiesz. Albo bardziej skrętną tylną oś.
dzisiaj tacy ludzie, czy w ogóle trudnią się takim fachem, nie wiem, może trzeba tu w darknecie poszukać, a może to jest za mała skala, że to oni będą pełnili rolę tych...
Jak to było w przypadku telefonu? Zrootować telefon i wgrać sobie nieoficjalny system operacyjny.
Dobra, ale no sam na swoim MacBooku kiedyś Windowsa używałeś, co jest w ogóle herezją.
Wiesz, no pytanie, na pewno tacy są.
No ale to na bootcampie to tak mogłem.
No.
<laughs> Dobra, ale wiesz, ale to jest dobre pytanie. Zobacz, jak podchodzą koncerny motoryzacyjne do tego, co możesz zrobić z aplikacji, a co nie. I pytanie, czy to nie jest kwestia bezpieczeństwa, bo są takie koncerny, które pozwalają zrobić bardzo wiele, łącznie z tym, że otworzyć ze smartfona samochód i podróżować bez kluczyka, a są takie, które pozwalają tylko i wyłącznie włączyć klimatyzację i sprawdzić stan samochodu.
Mhm.
I pytanie, czy to nie jest kwestia znowu bezpieczeństwa. Dzisiaj wiemy to, że jeżeli kupujesz samochód na przykład bez kamery cofania, i jest taka część akcesoryjna, i jest sterownik do tego, no bo przecież taki sterownik i taka kamera może ulec uszkodzeniu albo sama, albo poprzez jakąś kolizję i można to wymienić, to w samochodzie, który jej nie miał fabrycznie, nie jesteś w stanie tego dołożyć, bo nawet jak ci ktoś zaprogramuje to na chwilę, to przy upgrade'zie softu to spadnie, to zniknie ta funkcjonalność, po prostu samochód o niej zapomni. I myślę, że koncerny już dzisiaj czują wagę tego cyber security i pilnują.
Czyli chcesz powiedzieć, że jeżeli nadążałbym za twoim tokiem myślenia, to wyciągnąłbym taki wniosek, że upgrade'y oferowane przez aktualizację, mówiąc po polsku, przez koncerny samochodowe, przez producentów samochodowych służą nie tylko do tego, żeby rzeczywiście ten system operacyjny zaktualizować, dodać jakąś nową funkcjonalność, tak, ale są właśnie swojego rodzaju strażnikiem, są to łatką bezpieczeństwa, bo jeżeli masz coś nieautoryzowanego, jakąś czynność, to ten upgrade albo ci nie przejdzie, albo to wykryje, albo zniweluje to, co zrobiłeś wcześniej.
Mhm. Łatki bezpieczeństwa? Myślę, że tak. A zobacz, co ciekawe, dzisiaj większość koncernów pracuje na jakimś swoim oprogramowaniu. Wcześniej gdzieś się przejawiał jeszcze RIM, pamiętasz, dawne BlackBerry z tym, że powstał taki system dla automotive'u.
Mhm. Był, to zrobiło... Oj, wyleciało mi to z głowy taka firma, no ale wiem, o czym mówisz.
Ale dzisiaj, patrz, no Renault i Volvo jeździ na Android Automotive.
Tak, coraz a wiesz co, to też to już jest głębszy temat, bo niektóre koncerny wchodzą w Androida, a niektórzy głośno o tym mówią, że będą bazowali, jak Volvo na przykład, będą bazowali na Androidzie, ale budują też swoje rzeczy.
Mhm. No, budują swoje rzeczy i zobacz teraz,
A są takie koncerny, które od początku budują swoje, a są takie elektryki, którymi jeździliśmy obaj i po prostu tam jest dramat.
tam jest po chińsku.
I tak, i tam, a przynajmniej są bezpieczne, bo tam nic nie zrobisz.
<laughs> No, pytanie z którego kontynentu.
No dobra, nie żartujmy.
No dobra, ale wiesz, nie żartuję, ale zobacz teraz, jak to się ma do nas, w sensie do elocity, że za chwilę...
Musiał.
Co musiał?
Musiał nawiązać.
Nie, ale to czy innych firm, które dostarczają platformy do zarządzania stacjami ładowania, no wejdzie taka funkcjonalność jak Plug and Charge, gdzie samochód się będzie sam identyfikował już i użytkownik nie będzie musiał zupełnie korzystać z aplikacji, nie będzie musiał zupełnie korzystać z karty RFID, tylko podepnie ładowarkę i zapomni ona, a sesja się sama zbiluje i rozliczy i obciąży go.
<laughs> Dawaj. <laughs> Dawaj. Aha. Mhm. Dobra, ale do czego zmierzasz?
Do tego, że to też jest programistyczne, że to też jest rozwój i tu już jest wtedy synergia między, czy współpraca, między, czy opracowanie standardów między producentami samochodów.
Czyli tu też jest pole do manewru, prawda? Do tego, żeby próbować robić fraudy, mówiąc wprost.
Tak. No na pewno tak. No na pewno tak, bo będziesz podszywał się pod innego użytkownika, używając jego tożsamości, co jest dosyć popularne, jeśli chodzi o
I dla kogo to jest wyzwanie?
Wiesz,
Dla operatorów, czy tam dla takich firm jak wy w tym wypadku, oferujących system do zarządzania stacjami? Czy to jest jednak część leżąca po stronie producentów motoryzacyjnych, czy kogo?
myślę, że cię teraz rozczaruję.
No.
Myślę, że nikt tego jeszcze dzisiaj nie wie tak naprawdę. Nie, poważnie mówię, wiesz, bo jeżeli podstawisz samochód z fałszywą identyfikacją, no to na dzisiaj norma mówi, no odczytałeś, to ładuj.
Aha.
Jest numer potwierdzony, samochód podał taki numer, to ładuj.
Mhm.
Więc pewnie trzeba będzie wypracować jakieś mechanizmy, a może po prostu zbyt słabo znam standard, żeby o tym dzisiaj rozmawiać. Też jest taka możliwość i to jest bardzo prawdopodobne.
Wiesz, jakby cofnąć się w ogóle do historii cyberprzestępstw, to był taki etap w tej historii, że wiele firm wręcz opłacało hakerów, mówiąc wprost, żeby szukali dziurek albo większych dziur.
No, wiesz, no myślę, że branża etycznego hackingu bardzo dobrze się ma, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, a zwłaszcza w sektorze automotive, gdzie ci etyczni hakerzy szukają podatności na to, żeby się do tych samochodów czy do tych systemów włamać.
Mhm. Właśnie nie bez powodu do tego nawiązałem. Może to powinna być kolejna gałąź rozwoju <laughs> elocity.
Taki etyczny...
Moglibyście hakować nie tylko wasze systemy.
To również cudze. <laughs> Myślę, że my się skupimy na tym, co robimy najlepiej, a kwestię bezpieczeństwa powierzamy właśnie takim firmom, które sprawdzają, jak to wszystko dobrze działa, czy dobrze działa.
Dobrze. A my skupmy się na tym, żeby się spotkać za tydzień.
Za tydzień.
Cześć Michał.
Cześć Paweł. A widziałeś dynię?
Cześć Michał.